Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Chyba już jestem z Wami na żywo. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Już patrzę, patrzę, jestem tutaj z Wami, jestem. Dzień dobry, dzień dobry, tylko o, jestem akurat wyciszona. Będzie mi tutaj lepiej. Już sobie też otwieram, żebym ja widziała komentarze. Dzień dobry, dzień dobry. O, już się właśnie wyciszam. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, kochani, drugi dzień z 30 mojego wyzwania, z którym, tak jak już opowiadałam Wam wczoraj, przychodzę tutaj dzielić się moimi spostrzeżeniami i moją drogą, tym, czego doświadczałam w poznaniu siebie. I właśnie dzisiaj rano, szykując się też tutaj na tego live'a do Was, przyszedł mi temat tych live'ów właśnie, co daje nam ten rozwój i co daje nam poznanie siebie. Bo będę Wam bardzo dużo tutaj mówiła też o tym rozwoju, dlatego że spędziłam w tym rozwoju tak naprawdę cały czas jestem w tym rozwoju. O, cześć Adziu, witam Ciebie bardzo serdecznie. I tak naprawdę my tyle mówimy o tym rozwoju, tyle gdzieś mówimy o tych naszych doświadczeniach, no właśnie, ale czym ten rozwój jest, tak? Co on nam daje? I będę Wam dawać właśnie te przykłady z mojego życia i być może właśnie odnajdziecie się tutaj też w niej i weźmiecie z tego to, co jest dla Was istotne. Dzisiejsze spotkanie, tak naprawdę do dzisiejszego spotkania zainspirował mnie krótki filmik, który obejrzałam dzisiaj rano. I tak jak Wam mówiłam, te treści będą przychodziły same. To jest bardzo ciekawe, jak właśnie czasami jedna jakaś taka króciutka rozmowa, czy jedno przeczytane zdanie, czy jeden właśnie obejrzany króciutki filmik. Z racji tego, że lubię Julia Roberts, dzisiaj wyświetlił mi się w momencie, kiedy usiadłam rano do kawki, wyświetlił mi się filmik. Julia Roberts, słuchajcie, jest taka fajna scenka, gdzie ona zjeżdża z chłopcem, który jest z nią w windzie, tak, który tam obsługuje tą windę. Ona zjeżdża tą windą z taką niezadowoloną troszkę miną, z taką konsternacją, zastanawia się, widać, że jest niekomfortowo jej w tej sytuacji, ma taką piękną ubraną sukienkę i słuchajcie, już widzi tych wszystkich ludzi, którzy czekają na nią na dole w tym lobby, oczami swojej wyobraźni to widzi. I ona zjeżdża, otwierają się, to znaczy tak, otwierają się drzwi na dole i zamiast wyjść właśnie z tego lobby, to stoi ten chłopak, który obsługuje tą windę z tą sukienką, a za chwileczkę jest pokazana ona na dachu, gdzie wychodzi po prostu w jego marynarce, uśmiecha się, widać, że jest taka szczęśliwa i zadowolona. I pojawiły się komentarze pod tym filmikiem, że tak naprawdę jest to reklama perfum Ale pojawiły się komentarze właśnie o byciu tam sobą i o byciu właśnie, że ona w tym momencie ucieka. I tak mnie, słuchajcie, zaczęłam się zastanawiać nad tym. Pojawiły się komentarze, no właśnie, czy ona ucieka, czy ona wybiera siebie, czy ona w tym momencie właśnie tutaj, co ona robi, tak? I tak zaczęłam się nad tym wszystkim zastanawiać, ponieważ właśnie bardzo często w moim życiu ja doświadczałam takich właśnie sytuacji, że robiłam rzeczy, których kompletnie nie chciałam robić, mówiłam rzeczy, których tak naprawdę nie chciałam mówić. I to wszystko składało się w takie ciągłe przybieranie tych masek, taką w pewnym momencie, kiedy my żyjemy właśnie w ten sposób, dochodzi do takiego spięcia w nas, dochodzi do takiej frustracji w nas, dochodzi do takiego momentu, że już tak nie chcę, po prostu czuję już tak mocno dyskomfort w środku, czuję już tak mocno, że ten ucisk powoduje, że zazwyczaj jest tak, że w naszym życiu właśnie dzieje się jakaś sytuacja, która po prostu, mówiąc krótko, zmusi nas do tego powrotu do siebie. I w moim życiu też była dokładnie taka sytuacja, gdzie ja odkryłam, że tak naprawdę wszystko, co robię, robię dla innych ludzi. Wszystko, co robię, tak naprawdę jest na pierwszym miejscu dla innych. Odkryłam to, kiedy zaczęłam przyglądać się sobie. Był to czas, kiedy właśnie już było mi tak trudno udawać. Był to czas, kiedy już było mi tak trudno mówić, że u mnie jest okej, kiedy tak naprawdę nie było okej, kiedy już nawet nie miałam siły, powiem to, słuchajcie, kłamać ani siebie, ani innych. Był to czas, kiedy kompletnie wycofałam się z tego mojego takiego życia obecności, a że warunki były sprzyjające, bo nie mieszkałam w Polsce wtedy, więc było to dla mnie łatwe, aby naprawdę zobaczyć, co się dzieje w moim środku. I w tym momencie, kiedy patrzę na to z perspektywy czasu, jestem ogromnie wdzięczna za tą sytuację, która wtedy się wydarzyła, ale na tamten czas czułam ból, czułam cierpienie, czułam odrzucenie, dlatego że to było tak mocne, to było tak żywe, to takie rozpadanie się, to nawet można określić na różne możliwe sposoby. Ten lęk, który powoduje, że my właśnie żyjemy w ten sposób. I co nam daje to poznanie siebie, właśnie kiedy są sytuacje, kiedy naprawdę już tak trudno jest nam wytrzymać same ze sobą. To jest równocześnie, słuchajcie, do mężczyzn. Ja bardzo często mówię tutaj, kieruję te moje słowa do kobiet, ale słuchajcie, to tak naprawdę tyczy się nas wszystkich, bo my mamy wszyscy emocje, my przeżywamy różne sytuacje i wielokrotnie również, bo wiem, bo mam też na konsultacjach mężczyzn, tak, i rozmawiam też często z mężczyznami, więc ten temat jest, ja bardzo często odnoszę go do kobiet, bo tego ja właśnie doświadczałam, tak, ja miałam takie przekonanie też w głowie, że jeżeli ja będę inna, to zostanę odrzucona, że nie będą mnie ludzie akceptować, że nie będą chcieli, wiecie, to było kiedyś takie naprawdę myślenie, te przekonania w głowie. Teraz, kiedy mówimy, rozmawiam o tym już z perspektywy czasu, to wydaje się takie naprawdę nielogiczne, no ale to jest właśnie, to wynika z nas, kiedy w większości jesteśmy właśnie w tej pozycji tego wewnętrznego dziecka, kiedy tak naprawdę koncentrujemy się więcej na tych naszych emocjach i na tym przeżywaniu wszystkiego, niż na tym, co tak naprawdę się dzieje, jak ja mogę to zmienić. I to był ten czas, kiedy ja sobie uświadomiłam, że ja już dłużej tak nie dam rady, te emocje już tak mnie zmęczyły, to doświadczenie było tak trudne i już byłam tak umęczona, że wtedy zaczęłam się również właśnie zastanawiać, o co z tym chodzi, tak? Dlaczego to tak wraca, dlaczego te emocje się pojawiają, dlaczego ja czuję ten lęk, dlaczego mam takie przekonania też w głowie, że jeżeli ja zacznę się zmieniać, tak? Dlatego tutaj bardzo często jest ten lęk przed zmianą, bo my mamy gdzieś w środku takie, <clears throat> przepraszam, mamy bardzo, bardzo często też w środku właśnie takie wyobrażenie, że kiedy ja będę się zmieniać, to ja nie będę już akceptowana i nie będę lubiana. I to jest naprawdę lęk. To jest taki lęk przed odrzuceniem, który bardzo często wybrzmiewa i stopuje nas przed tą zmianą. Kochani, to jest totalnie na odwrót. Kiedy my zaczynamy właśnie się rozwijać, poznawać siebie, my na początku tak naprawdę nie wiemy, z czym to jest związane. Każdy z nas rozpoczyna, idzie próbując rozpoznać siebie, próbując pokochać siebie, próbując tak naprawdę zobaczyć, jaki to ma wszystko sens. Teraz podam jeszcze kolejny przykład, kiedy też właśnie często ten temat jest poruszany na sesjach, kiedy my tracimy ten sens życia. My tracimy ten sens, kiedy my nie rozumiemy, kim my jesteśmy, po co my tutaj przyszliśmy, dlaczego to nasze życie doświadczamy właśnie w taki, a nie inny sposób. Bardzo, bardzo często wybrzmiewa to w rozmowach, kiedy jesteśmy w takim właśnie żalu, frustracji, że przydarzyła mi się choroba, że zachorowałam, że mąż mnie zdradził, że mój związek się rozpadł, że ktoś tam wyrządził mi taką, a nie inną krzywdę. I tak w momencie, kiedy my zaczynamy się rozwijać i poznawać siebie, my bierzemy, dlatego tutaj jest tak ważna ta odwaga, my zaczynamy w pierwszej kolejności przyglądać się sobie. Ściągamy tak naprawdę całą uwagę z tego świata zewnętrznego, a kierujemy uwagę do środka. I to jest ten moment kluczowy, który jest bardzo niekomfortowy, który jest niewygodny. Bardzo często wtedy wybrzmiewają jeszcze bardziej emocje. Bo jeżeli my większość naszego życia żyjemy w niezgodzie ze sobą, jeżeli większość naszego życia odnajdujemy siebie właśnie w takich momentach, że robimy to, co nam mówią, Bo tak myślimy, tak? Jesteśmy tak nauczone żyć i to wcale, słuchajcie, tutaj, żeby to tak wybrzmiało, to nie oznacza, że robimy źle, to nie oznacza, że to jest złe. Do tego momentu, dopóki nie uświadomimy sobie, że można inaczej, to tak po prostu żyjemy. I bardzo daleka jestem w tym momencie od oceny jakiegokolwiek zachowania, sytuacji, dlatego że rozumiem teraz, że każde nasze zachowanie, każda sytuacja, nawet jeżeli nasze dziecko, nasz partner, cokolwiek się dzieje, nawet jeżeli są to nasi bliscy, potrafię całkiem inaczej już spojrzeć na to, bo rozumiem też, dlaczego tak jest. I w tym poznaniu siebie, dlatego tak bardzo, tak bardzo ważne jest, kiedy my zaglądamy w siebie, kiedy my zaczynamy rozumieć siebie, kiedy my zaczynamy rozumieć, dlaczego przeżywamy daną sytuację tak, a nie inaczej, kiedy zaczynamy rozumieć te nasze lęki, które są tak naprawdę iluzją, bo też to odkrywamy, że każdy lęk, który jest w nas, jest iluzją, że ten lęk przed tym odrzuceniem, ja przez całe życie tak naprawdę miałam ten lęk, z którego sobie w ogóle nie zdawałam sprawy. Uświadomiłam sobie to już na jakimś tam etapie tego rozwoju, że ja po prostu się boję. Dlatego wiele rzeczy robiłam, żeby zapobiegać temu, nawet moje relacje wcześniejsze, żeby zapobiegać, tak bardzo się starałam, tak bardzo często robiłam rzeczy, których nawet nie chciałam robić, to, co już Wam mówiłam wcześniej, bardzo mocno wybrzmiewało to w relacjach, ponieważ ja tak bardzo się bałam, że jeżeli nie zrobię tego czegoś, takie miałam wyobrażenie, to niestety nie będzie tej relacji. I cała uwaga wtedy, słuchajcie, idzie na zewnątrz. Plus jeszcze miałam takie poczucie, że tak naprawdę każda osoba na zewnątrz jest odpowiedzialna za to, że ja nie jestem sobą. Miałam takie poczucie w środku, że tak naprawdę te sytuacje, te osoby, te okoliczności są odpowiedzialne za to, jak ja się czuję. Czyli to, że ja się poświęcam, to, że ja robię coś wbrew sobie, to, że ja mówię, zachowuję się tak, jak się zachowuję. Tak bardzo było trudno spojrzeć i zajrzeć do samej siebie, że no właśnie, łatwiej było mi ocenić, osądzić, tak, zachowanie innej osoby i odnieść to do siebie. Zobaczcie, jak bardzo często my właśnie jesteśmy wtedy w takim błędnym kole, które po prostu się kręci. Jesteśmy przestraszone, boimy się tej zmiany, bo boimy się straty, boimy się z tego lęku. Wtedy kreujemy, bardzo często my wtedy mówimy, że kreujemy z tego lęku, dlatego że boimy się, że to, co na tą chwilę będziemy robić, po prostu przyniesie nam inne efekty, inny rezultat tego, czego my oczekujemy.
I co, słuchajcie, dzisiaj odnośnie tego mówię, te live'iki będą bardzo krótkie, ale żeby każdego dnia coś właśnie dać tutaj Wam do przemyślenia. Zobaczcie właśnie, jak my bardzo często się zachowujemy, kiedy zależy nam tak bardzo na opinii innych osób, kiedy stawiamy inne osoby na pierwszym miejscu, kiedy tak bardzo się boimy reakcji innych osób i nawet jeżeli są to osoby nam bliskie. My brniemy w to z tego lęku, czekamy, aż sytuacja się sama zmieni, nie mając tak naprawdę, nie używając swojej własnej mocy. I dzisiaj na to bym chciała uwagę Wam zwrócić, że tak naprawdę każdy z nas tą moc ma w sobie, każdy ma tą moc do tej zmiany i czasami trwa to, potrzeba to. Wczoraj się śmiałam, bo robiłyśmy live'a właśnie na grupie Wdzięczna i Sprawcza odnośnie kronik Akaszy. Opowiadałyśmy tam, w czym kroniki mogą pomóc. I właśnie padło, że czasami ja jestem taka uparta, wiecie, że mam tą taką upartość w sobie. Ja w tym momencie traktuję to jako tą upartość moją jako zaletę. Ona się łączy bardzo pięknie z wytrwałością, bo dzięki temu jestem dzisiaj w tym miejscu, w którym jestem. I przeszłam już, słuchajcie, wiele naprawdę etykietek, które gdzieś tam mi przykładano, że odjechałam, że w ogóle zwariowałam, że w ogóle o czym ja gadam, że w ogóle weź przestań, a weź już daj spokój i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, zawsze w tym wszystkim zostałam wierna sobie. Ta moja upartość właśnie doprowadziła mnie do tego, że ja poznałam siebie, że ja dzisiaj czuję spokój, tak? Są momenty, kiedy mnie tam, wiecie, coś mnie też wkurzy, bo jestem człowiekiem, słuchajcie, ja nie jestem robotem, bo też są takie, czasami takie właśnie wyobrażenia, że już jak ty jesteś w tym rozwoju, tak, to już będziesz tylko tą oazą spokoju. Totalna bzdura, słuchajcie, totalna bzdura. Rozwój daje nam możliwość poradzenia sobie w cudowny sposób z tymi emocjami. Daje nam możliwość właśnie wyborów innych, daje nam możliwość poszerzenia naszej perspektywy, poszerzenia naszej świadomości, co właśnie cudownie nam to dają właśnie kroniki Akaszy. Wspomnę też o nich, bo wczoraj był o nich właśnie ten live. I wielokrotnie, kiedy byłam w punkcie, gdzie moja perspektywa była bardzo ograniczona, o tym też zrobię Wam kolejny tutaj filmik, dokładnie o tych przekonaniach. Ale bardzo często jest tak, że my właśnie mamy tą perspektywę ograniczoną. I teraz ten spokój przychodzi, kiedy my poznajemy siebie, kiedy ta nasza perspektywa się poszerza, kiedy widzimy siebie i zaczynamy akceptować siebie. Osoby, które są tutaj ze mną już od dawna, które znają mnie jako nastolatkę, są tutaj też moi przyjaciele, z którymi szłam przez życie, przez mój nastoletni czas. Są tutaj osoby u mnie, z którymi chodziłam do szkoły, do podstawówki, do liceum, z którymi później byłam na studiach. Kochani, wy wiecie, jak ja się jąkałam, ile to wymagało, ile to było, ile czasami było z tego śmiechu, ale ile we mnie było płaczu.
To był, słuchajcie, to był czas, kiedy jąkanie determinowało całe moje życie. Cokolwiek się działo, to tak naprawdę ja zawsze miałam to jąkanie w głowie, tą ocenę siebie. Witaj, Mireczko, cześć kochana. Tą ocenę siebie, brak akceptacji i to też spowodowało, że bardzo często właśnie byłam w tej, to później tak naprawdę przekładało się na inne aspekty. Ja bardzo często siedziałam w moim życiu w takiej właśnie pozycji, a dlaczego mi się to stało? Dlaczego ja się jąkam? No dlaczego? No dlaczego ja nie mogę mówić normalnie? No dlaczego ja nie mogę wybrać pracy, którą bym chciała? Czasami przychodziły mi takie myśli, że wiecie, marzyło mi się, że będę robiła coś innego, ale nie, od razu była blokada. Więc kochani, ja udzielam też, ja robię też konsultacje i sesje. Jeżeli macie też w swojej przestrzeni albo są tutaj osoby, które się jąkają, to zapraszam Was bardzo serdecznie, kochani, też na rozmowę, na konsultacje. Jestem osobą, która się jąkała, jestem osobą, która czasami jeszcze się zatnie, słuchajcie, ale to już dla mnie naprawdę nie jest problem. Nauczyłam się kochać w tym siebie, nauczyłam się akceptować siebie i im bardziej to robię, tym po prostu mniej się jąkałam, im bardziej to robiłam, im bardziej zaczęłam wychodzić z tym, im bardziej zaczęłam przekraczać te moje lęki, tym okazało się, że to jąkanie zaczęło po prostu zmniejszać się, tak, no nazwę to tak, bo nie oznacza to tak samo, że ja już się nigdy nie zatnę i nie zająkam, czy cokolwiek innego, ale czuję się komfortowo, kiedy rozmawiam, czuję spokój, już nie mam, dlatego że wiemy, osoba, która w umyśle osoby jąkającej się jest jedna, jest zawsze jedna i ta sama myśl. I wy wiecie, więc nie będę tutaj tego mówić. Myślę, że jeszcze kiedyś tutaj wrócę, mamy 30 dni, aby opowiedzieć też o tym, więc jeżeli też, słuchajcie, gorąca prośba do wszystkich moich znajomych i obserwujących, jeżeli znacie osoby, tak, jąkające się, słuchajcie, to zaproście je tutaj, dlatego że myślę, że też wspólnie wiele rzeczy będę mogła podpowiedzieć, bo wszystko jest tak naprawdę w głowie, wszystko jest tak naprawdę w naszej głowie. Kiedy my zaczynamy to rozumieć, to wszystko się zmienia. I odkąd ja zaczęłam też patrzeć inaczej na siebie, to tak naprawdę jąkanie zeszło na dalszy plan, a kiedyś było zawsze na pierwszym miejscu. Także słuchajcie, kochani, wybieramy dzisiaj nas, bez względu na to, ja wiem, że to jest czasami, wymaga od nas takiej odwagi, ale mam nadzieję, że chociaż troszeczkę zainspiruję Was dzisiaj do przyjrzenia się tej sytuacji, kiedy wybieracie siebie, kiedy jesteście sobą, czy jeszcze jesteście właśnie w takich punktach, myślę co innego, robię co innego i jeszcze, nie wiem, robię co innego, myślę co innego, mówię co innego właśnie. To są momenty, kiedy właśnie świat nam pokazuje, że przybieramy maski. O, witaj Beatko. O, Beatka była wczoraj ze mną też z nami na grupie właśnie Kronik. Cześć Beatko, na live'iku dzisiaj widzę, jest też tutaj ze mną.
Cieszę się bardzo. Więc kochani, właśnie to jest czas taki fajny na przyjrzenie się sobie, na wybranie siebie i nawet jeżeli dzisiaj nie masz jeszcze tej odwagi zrobić inaczej, to słuchaj mnie, to zostań tutaj ze mną i mam nadzieję, że po tych 30 dniach wspólnego bycia dodam Ci chociaż troszkę tej odwagi, zainspiruję Ciebie, bo taka jest moja intencja, aby po prostu Was zainspirować, abyście Wy odkrywały siebie i Wy odkrywali siebie, uświadamiali sobie, że można wyjść inaczej, można zobaczyć te swoje ograniczenia, bo one naprawdę są tylko w głowie i czasami jest tak, że ta perspektywa nas zamyka w tej naszej głowie i powoduje to, że my kompletnie nie widzimy innego wyjścia, nie widzimy innych rozwiązań, a one są. I tutaj jeszcze właśnie, kochani, bo wczoraj Wam mówiłam w tym live'iku na grupie Wdzięczna i Sprawcza, tak naprawdę nie podałam Wam tematu, na jaki będziemy rozmawiać, a więc wczoraj na grupie Wdzięczna i Sprawcza odbył się live właśnie wspólnie z Natalią Szweda na temat kronik Akaszy, w czym kroniki mogą Wam pomóc, co tak naprawdę się dzieje, kiedy idziemy na odczyt, kiedy tak naprawdę właśnie wchodzimy w tą przestrzeń kronik. Także jeżeli macie ochotę, ten live'ik jest dostępny na grupie Wdzięczna i Sprawcza. Ja przy tym filmiku numer 1 wczoraj podlinkowałam też grupę. Myślę, że dzisiaj też ją tutaj podlinkuję. Także życzę Wam pięknego dnia, życzę Wam pięknego weekendu, aczkolwiek będę tutaj jutro również z Wami. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro. Cześć.